Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. To małą trzódką, oczywiście to oni byli, było ich dwunastu. Jezus wiedział, że odchodzi, że będzie to dramatyczne odejście przez odrzucenie, sąd i krzyż, a ta trzódka pozostanie. Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Tą trzódką my dzisiaj jesteśmy. Jest nas więcej, ale właśnie trzeba, abyśmy zobaczyli, taką trzódką jest rodzina chrześcijańska. Taką trzódką są małe wspólnoty w Kościele, które gromadzą się w różnych miejscach, w różnych parafiach. Gromadzą się wokół Chrystusa i to jest mała trzódka. Trzeba, abyśmy tak to usłyszeli, tę obietnicę, że Ojciec, spodobało się Ojcu dać wam królestwo. Sprzedajcie to, co macie. Bo, bo tak naprawdę ludzie nadzieję pokładają w tym, co gromadzą, skarby, skarby materialne. I myślą, że właściwie od tego zależy ich życie, szczęście i wszystko. A tak naprawdę naszym skarbem w niebie jest sam Bóg. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Pamiętam, kiedyś biskup przyjechał na oazę i zapytał młodych ludzi, gdzie jest twój skarb? Gdzie jest twój skarb? Co jest twoim skarbem? Co jest twoim skarbem? I wymieniał różne rzeczy. Skarbem może być na przykład twoje dziecko. Kochasz. Urodziłaś to dziecko i jest twoim skarbem. Skarbem może być Twój mąż albo twoja żona. A może jeszcze wcześniej twoja dziewczyna, którą pokochałeś i chcesz, aby była twoją żoną. Skarbem mogą być, no nieraz mówi się, że biżuteria jest skarbem. Pierścionki, kolczyki, jakieś naszyjniki. Albo po prostu pieniądze. Może być skarbem, mogą być posiadłości materialne. Ziemia, dom, może samochód, a może wiedza. Co jest twoim skarbem? Co jest twoim skarbem? Jesteśmy obdarowani przez Pana. Otrzymaliśmy Ducha Świętego. Może Duch Święty jest twoim skarbem. Bo Duch Święty jest duchem miłości. Ten skarb jakby przetwarza ciebie, przemienia ciebie, sprawia, że ty odnajdujesz się w życiu w jakimś posłannictwie, w jakiejś misji i uzdalnia ciebie do tego, abyś tą misję mógł pełnić, abyś był wytrwały, cierpliwy, abyś był dawcą, nie tyle biorcą, co dawcą. No tak. Tak myślę. Może właśnie Duch Święty jest tym skarbem, bo jest nam dany przez Ojca i przez Syna. Pismo Święte mówi, że mieszka w naszych sercach. On zstąpił na tych właśnie, na tą małą trzódkę, na apostołów. I ta mała trzódka stała się dużą wspólnotą, dużą rodziną. To Duch Święty spowodował, który jakby uzdolnił apostołów do, do tej misji. I dzisiaj chcielibyśmy tak popatrzeć. <clears throat> Ciągle jesteśmy tą małą trzódką. Jest ogromna rodzina ludzkości i są chrześcijanie, ale przecież są ludzie, którzy nie znają Jezusa. Są różne inne religie i my jesteśmy. Mała trzódka w tym świecie. Jeszcze z taką misją: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
To jest to. Ta misja. I Duch Święty, który nas uzdalnia do tego, abyśmy tę misję pełnili. I miłość, która jest rozlana w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. To jest ta misja. I być wytrwałym na tej drodze, wiernym. No. Chrystus zmartwychwstał i dzisiaj my świętujemy to zmartwychwstanie. I On, zmartwychwstały Pan, mówi: weźmijcie Ducha Świętego. Weźmijcie Ducha Świętego. A wiara to jest droga podążania za Jezusem w Duchu Świętym, który nas przemienia, przekształca, aby nasze życie nie zostało puste, zmarnowane. Bo życie jest nam dane i zadane. Dane to jest dar, a zadanie to jest misja. Mamy coś spełnić. I to coś poznajemy dzięki Duchowi Świętemu. Trzymajcie się. Niech was Bóg błogosławi.